Dzień dobry, drogie panienki, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam do wysłuchania czytania dla Waszego znaku na miesiąc marzec 2025. Zobaczmy, co tu się dla Was pokaże. Panny marzec. Zacznijmy od tego, co najważniejsze będzie w marcu, co przykuje Waszą uwagę. I Wy, Wasze myśli, uczucia, zamiary, nastawienie, odbiór tej rzeczywistości w marcu. Dobra, zobaczmy sobie wiadomość od aniołów. Wiadomość, przesłanie, wskazówka od aniołów dla panienek. Cel. Fajnie. I przesłanie z mistycznej mądrości. Poprosimy jedną kartę na marzec dla osób spod znaku Panny. Super. Kochani, macie tutaj jakąś energię, tą główną, to co będzie najważniejsze, to jest taka karta spełnienia, satysfakcji, zadowolenia z osiągniętego wyniku, z jakiejś pracy, z jakichś waszych dokonań. Jest to karta zarówno końca, jak i początku, bo jest to ostatni wielki arkan. Niewątpliwie mówię o sukcesie, bo dość długą drogę już przeszliście w jakimś temacie, w jakiejś dziedzinie życia, w jakimś projekcie i tak stwierdzicie właśnie w marcu na końcu, że całkiem fajnie to wyszło, że jesteście zadowoleni z owoców tej pracy. Tutaj też, moi drodzy, może być taka zmiana sytuacji na lepsze, czyli poprawienie jakiegoś waszego komfortu życia, jakości życia, waszych emocji, waszego samopoczucia, relacji i tak dalej, tak? Więc tak czy inaczej, wy tutaj macie możliwość, będziecie mieli przestrzeń do tego, żeby cieszyć się owocami swojej pracy i odczuwać tą satysfakcję, która będzie płynęła w postaci harmonii, równowagi, poczucia, że kierunek jest właściwy. Znajdziecie też taką równowagę właśnie pomiędzy różnymi aspektami waszego życia. Nastąpi jakaś zgoda, współpraca, czyli tutaj korzystny okres następuje w waszym życiu. Natomiast to, co się kończy, jednocześnie otwiera was na jakiś nowy, zupełnie nowy etap życia, tak?
I, kochani, wasze nastawienie to jest siódemka kielichów. Być może z tych owoców, które tutaj zdobędziecie, będziecie zastanawiać się, co z tym zrobić. Czy spełnić swoje marzenie, co sobie kupić, co zrobić, jakie podjąć decyzje, jakich wyborów dokonać i tak dalej, i tak dalej. Będziecie trochę w takim chaosie emocjonalnym. Będzie wiele pokus, <laughs> czy to właśnie takich pokus sprawiania sobie przyjemności lub takich pokus płynących z otoczenia, od ludzi. Ale niewątpliwie, moi drodzy, wy tutaj odpłyniecie w jakieś marzenia, w jakieś iluzje, w jakiś świat fantazy. Przepełnia was tutaj taka energia lekkości, takich, wiecie, cudów. Wasza wyobraźnia będzie na takich bardzo wysokich, wysokich obrotach. Natomiast pamiętajcie, że, znaczy pamiętajcie, no wy w tym marcu będziecie widzieć ten świat przez te różowe okulary. Tylko żeby to się tak nie zapędzić za bardzo, tak? Bo jednak warto stać dwiema nogami na ziemi, uziemiać się, <laughs> żeby to było takie racjonalne też, bo żeby nie przeżyć jakiegoś rozczarowania. Bo karta siódemki kielichów jest kartą stagnacji, bierności. A wiecie, że czas nie czeka, dni nie czekają, życie nie czeka, ono toczy się dalej. Jakaś niewykorzystana szansa, potencjał, możliwość po prostu może wam przejść koło nosa, a wy dalej będziecie tacy rozmarzeni, tak? Czyli przed wami jest jakieś wyzwanie i to takie wyzwanie emocjonalne, wybór. I ten wybór jest o tyle trudny, że każda tutaj z tych mis jest doskonała. Ale wy boicie się rozczarowania, wy boicie się cierpienia, wy boicie się podjąć tego wyboru. Boicie się też być może konsekwencji. Okej. <clears throat> Może to być też taka historia, że marzycie o jakichś wielkich osiągnięciach, że na przykład zdobędziecie świat, że złapiecie kontakty zagraniczne, że poznacie kogoś z zagranicy, że wyjedziecie w podróż za granicę, no bo karta świata jest z tym związana, tak? Że poszerzycie swoje horyzonty, że staniecie się bardziej odważni. Tylko tak jak mówię, to jest karta bierności, więc jeżeli czegoś pragniecie, to też pamiętajcie o tym, żeby zrobić malutki krok w tym kierunku, tak? Tym bardziej teraz, Ja to akurat nagrywam, mamy nów w rybach, czyli 20... Nie, jutro mamy nów w rybach, dzisiaj jest czwartek. Także nów, czyli i można coś rozpocząć, można zrobić ten pierwszy krok. Dobra, od aniołów macie cel. Anioły przypominają Ci, że wszystkie wydarzenia i ludzie na Twojej ścieżce życia zostali tam umieszczeni celowo. Być może spotkanie z nimi ma Cię wzmocnić, dać szansę na wyjaśnienie lub wybaczenie zdarzeń z przeszłości. Uwolnić od rutyny lub też uszczęśliwić. Ostatecznym celem Twojego życia jest czynienie tego, co sprawia Ci radość, daje satysfakcję i poczucie spełnienia. Poszukiwanie tych wartości sprawia, że podążasz szlakiem swojego przeznaczenia. Nie pozwól, by ktokolwiek lub cokolwiek zawróciło Cię z Twojej misji. Poproś swojego anioła, by pomógł Ci odnaleźć cel w sytuacji, w jakiej się obecnie znajdujesz, lub też, jeśli jesteś już na to gotowy, cel Twojego życia. Zbierz swoją moc i siłę woli. Konsekwentnie trzymaj się swoich zamiarów, by osiągnąć cel. Anioły będą Cię wspierać i odniesiesz sukces. Tak, w siódemce kielichów zdecydowanie konsekwencja jest bardzo potrzebna. Ale zobaczmy, co dalej. Zobaczmy, co dalej. Z czym przyjdzie Ci się zmierzyć, droga panno? Coś mi wypadło. Powiem Wam, co wypadło, ale nie będę kładła. Królowa kielichów wypadła. No tak, panna i znak wody jak najbardziej. Tym bardziej, że mamy teraz węzły karmiczne na osi panny ryby. Z czym przyjdzie Ci się zmierzyć, tak? Co przychodzi? Droga panienko, do Ciebie. Co jest możliwe do osiągnięcia? Czego nie dostrzegasz? Siódemki kielichów. Rada. Co robić w takim wypadku? Być w swojej energii, tak, bo ty jesteś w energii, słuchaj, zupełnie nie swojej, takiej emocjonalnej, takiej wodnej, rybiej. A ty masz wejść w swoją energię, panny. Co dobrego, pozytywna niespodzianka, co cię bardzo ucieszy. No pięknie. I wynik. Okej.
Droga panienko, mamy tutaj dziewiątkę monet. Jest to karta, wiecie, że takiego szczęścia, dobrobytu, zbiorów plonów, jakichś pieniędzy, które do nas spływają. Mamy tutaj też zapłatę za wykonaną pracę, to też trochę odzwierciedla kartę świata, która właśnie mówi o tym, że jesteśmy usatysfakcjonowani z wyników naszej pracy, tego, co udało nam się osiągnąć. Nie brakuje pieniędzy, tak? Przyszłość wygląda bardzo obiecująca, ale najprawdopodobniej nie brakowało tutaj takich trudów, jakichś przeszkód, niepowodzeń do tego, żeby to osiągnąć, żeby do tego dojść, tak? Więc to też będzie taki czas liczenia nie tylko zysków, ale także strat, tak? I tak naprawdę te przeszkody, które pokonaliście, tylko was umocni w tym, tak? Nadaje większemu znaczeniu, nadaje większe znaczenie temu, co tutaj zbierzecie. Możecie też coś wygrać, jak najbardziej. Często to są też niespodziewane dochody, na przykład spadek. No, wasza sytuacja tutaj zmieni się na lepsze i przyjdzie wam się skonfrontować właśnie albo z jakąś obfitością, albo z jakimiś pieniędzmi, z jakimś podziałem majątku, albo z czyimś ego, bo to jest też karta ego. Być może również nadmiar czasu, tak? Bo to jest też urlop, wypoczynek. Wy nie do końca, drogie pany, z uwagi na wasz żywioł, nie do końca potraficie odpoczywać, bo wy takie pracusie jesteście, skrupulatne, nie zawsze coś tam trzeba dłubać. Być może również przyjdzie wam się zmierzyć z jakąś niezależnością, jakąkolwiek, tak? No mamy finanse, więc być może finansową, materialną, ale również z niezależnością w kwestiach relacji, tak? Zaraz sobie doprecyzujemy. O co tutaj może chodzić? Wasza pewność siebie też może zostać tutaj testowana. Jakieś zaufanie, pewność siebie, zaufanie, ale zobaczmy. Czwórka kielichów.
No i mam zagwozdkę. A dajcie mi chwilę złapać energię. Moi drodzy, no mam zagwozdkę, bo to takie trochę jest kuriozalne, bo tak jakbyście nie byli zadowoleni z tego, co macie. Z tego, że macie jakiś dobrobyt. Tak? I w tej siódemce kielichów też jest tak pokazane. Kurczę, no coś mam i co ja mam teraz z tym zrobić, nie? Czyli wy jesteście niezadowoleni, mimo jakiegoś tam zewnętrznego dobrobytu, który was otacza. Albo tak jak mówię, chodzi tutaj w kwestiach relacji lub współpracy, chodzi tutaj o brak zaufania, brak pewności siebie, brak lojalności i tak dalej. Więc z tym przyjdzie wam się zmierzyć. Co jest możliwe do osiągnięcia? No, mamy tutaj kartę sprawiedliwości, czyli podjęcie jakiejś decyzji, która wyjaśni dany problem, daną sytuację. Zmierzenie się z prawdą również, podpisanie jakiegoś dokumentu, aneksu, rozwiązanie jakiejś sytuacji, również sądowej, tak? Zrównoważenie czegoś, bo mamy tutaj tą wagę. Tak, trójka mieczy, czyli rozwiązanie jakiegoś konfliktu, jakiejś trudnej dla was sytuacji. Jakaś trudna również rozmowa lub zakończenie czegoś poprzez wyrok, poprzez właśnie decyzję, co było dla was trudne. Może chodzi tutaj o jakieś kwestie relacji, spadek, czyli podział majątku w kwestii, kiedy na przykład się rozwodzicie, rozstajecie, albo w rodzinie był tam jakiś kryzys, była jakaś sprawa sądowa. Więc to tutaj w tym marcu może się zakończyć. Czego nie dostrzegacie? No nie dostrzegacie tej siódemki kielichów, czyli nie dostrzegacie... Znaczy może inaczej, nie dostrzegacie dlatego, że coś nadinterpretowujecie. Dlatego, że coś widzicie przez te różowe okulary. Być może nie dostrzegacie jakiejś iluzji, jakiejś obłudy, czegoś, co jest ulotne. Nie dostrzegacie tego, że coś wam umyka między palcami z braku waszego działania, z braku waszej decyzji. No.
Lub możliwości spełnienia jakiegoś swojego marzenia. No co by nie mówić, jest to karta marzeń. Tak, brak decyzji. Nie dostrzegacie tego, że można zakończyć jakiś konflikt, albo tego, że ktoś za waszymi plecami działa w taki sposób, nie? Ktoś wam, jak kolokwialnie mówiąc, tyłek obrabia, działając na waszą szkodę. Może tego nie dostrzegacie, bo macie jakieś klapki na oczach, bo w życiu na przykład byście nie powiedzieli, że ta osoba może ją być stać na coś takiego, bo macie zaufanie, albo że kiedyś znajdziecie się w takiej sytuacji, jak gdyby nie dopuszczaliście tego do siebie. No. Jaką macie radę? No karta pustelnika, ona zawsze mówi o wycofaniu się. O takiej energii wyciszenia, poszukania tych odpowiedzi w siebie, zrobić taki wgląd w siebie. Tak? Czego ja chcę? Jak tutaj mogę to rozwiązać? W którą stronę podążać? Co jest dla mnie dobre? W którą stronę mnie ciągnie? Tak? Tutaj jako niespodziankę macie kartę Asa Monet, co przy karcie świata jest rzeczywiście fajną energią nowego początku, nowych możliwości, nowych potencjałów. Tutaj mamy energię również dobrobytu, obfitości, nowej pracy, nowej relacji, nowego domu, również jakiegoś majątku. No, czyli jest tu jak gdyby potencjał rzeczywiście na coś fajnego. Tylko jeżeli wy będziecie w tej siódemce kielichów, zobaczcie, jak ta karta wygląda. Ten as monet, on się wyłania z chmur. Tak? On się wyłania z chmur. Tutaj jakaś osoba stoi na skraju jakiegoś urwiska, jakiegoś wzgórza i dostrzega tego asa monet. Tak? Natomiast jeżeli wy będziecie w takiej energii skupiania się na takich rzeczach emocjonalnych, na tych iluzjach, na tych wyborach, to istnieje możliwość, że przegapienia tego, tak? Tak, możliwość tutaj albo chodzi o relację z królową buław, czyli z osobą taką, która was pociąga, która wam się podoba, albo chodzi tutaj o jakąś kwestię działania, właśnie podjęcia decyzji, wzięcia za coś odpowiedzialność, awansu też, tak? Bo tutaj mamy królową. Zmiana też energii na taką sprawczą, bo wy nie jesteście w tej energii sprawczej.
Tutaj jest taka pasja, taki ogień, motywacja, chęci, tak, mobilizacja, a wy tak, no nie do końca, drogie panny. Ale naprawdę fajna energia, tylko warto tutaj wykorzystać tą szansę. Dobra, może też ta szansa przyjść od tej królowej buław. Coś wam zaproponuję. No i zobaczcie, drogie panny, no cudnie, cudnie, bo macie na wyniku kartę słońca. Czyli energię sukcesu, energię świetlistą, energię właśnie ognia, siły, dumy, satysfakcji, zaangażowania się, bo słońce zawsze mówi, ty osiągniesz ten sukces, ale musisz się zaangażować, nie? No nic z nieba nie pada. Słońce, moi drodzy, na ziemi daje życie, daje energię, daje światło, daje nadzieję. Więc zobaczcie, jaki macie przepiękny wynik. Czyli tutaj są pomyślne wydarzenia. Jest szczęśliwe zakończenie, jest świetlana przyszłość. Tylko tutaj trzeba się jak gdyby nakarmić takim optymizmem, wiarą, właśnie zaangażowaniem, zająć się również takim swoim osobistym rozwojem. Być może, bo radę też macie pustelnik, pustelnik też mówi, czerp wiedzę, korzystaj z wiedzy, więc tutaj być może trzeba się czegoś nauczyć, doszkolić, przejść jakieś kursy, zaangażować się po prostu w swój rozwój i w to szczęście, tak, w ten dobrobyt. No i to też jest energia, która mówi o możliwości otrzymania spadku jakiegoś. Ale mamy siódemkę mieczy, czyli energia kreatywności. Energia również wyjaśnienia, naświetlenia ci, droga panno, kto twój przyjaciel, a kto wróg. I tak to zostawiam. Dobra. Przywództwo. Wyznacz sobie cele. Zobaczcie, co macie tutaj. Widzicie to? Cel od aniołków i przesłanie wyznacz sobie cele. Przypadek? Nie ma, kochani, przypadków. Pięknego miesiąca. Pozdrawiam ciepło.